A więc dzień dobry, dzisiaj idziemy do zoo w Ueckermünde, Ueckermünde, nie wiem, jak to się wymawia. W każdym razie jest to dosyć blisko, bo jest to około 58 km od Szczecina. Także jak jest ładna pogoda i nie macie pomysłu na wypad samemu ze znajomymi lub z rodziną, no to polecamy. A dzisiaj troszkę nagramy, pokażemy wam, jak to tutaj wygląda. Także lecimy. Jak dojedziecie na miejsce, tutaj macie parking i jakbyście nie wiedzieli, gdzie się wchodzi, bo można się zgubić, to tam od strony ulicy w tym budynku jest wejście.
Czy parkomat, co? Pytanie, czy ten parkomat tam obowiązuje?
Tutaj?
Tak, chyba tak. Wchodzimy. I na wejściu przy kasie możecie sobie kupić karmę dla zwierzaków i z rączki karmić różne różnice zwierzęta. Zresztą zobaczycie.
Ja widziałam, nie, to chyba nawet wydra jest.
Idziemy.
Ale ryby, zobacz, jakie duże. Jakie duże ryby. Ja się przewrócić.
Jak widać, dla dzieci też są różne takie place zabaw. Chyba w dwóch czy trzech miejscach. Także oprócz zwierząt można sobie usiąść, coś zjeść, odpocząć.
Ale piękne.
Tak? Tu, na wodzie zobacz, tak pływa, widziałeś?
Cześć Emu. Cześć Emu. Co tam słychać? Coś widział Emu z bliska?
Tu, a tu co my tu mamy? Jeżozwierz. Jeżozwierz. Szukamy jeżozwierza. Tu mamy zeberki. Tu mamy wielbłądy, ale stoją troszkę tam dalej. A dzień dobry. Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć, byku. Chcesz jeść? Masz. Tu już się wystraszyłem.
Nie kłaść tam paluszków.
Ty rąk tu młoda nie wkładaj.
Masz to.
Ale oddaj.
Jezu, jaki ty jesteś niedelikatny.
Idziemy? Próbuję to zaraz.
Gdyby ktoś chciał się pobawić w farmera, to można sobie pojeździć traktorem. Faska. Idziemy tam zaraz.
Chyba nie gryzą.
Dlaczego ty jej zaglądasz do buzi? Ej! Uważaj.
Nie, to jaku.
Sowa.
Nie wiem, czy może jej nie ten...
A tu mamy... Co tu mamy? Psy dingo.
Dingo. Piesek.
Tak to wygląda na żywo.
Idę namówić dziewczyny, żebyśmy sobie traktorami pojeździli. A one już tam, na placu zabaw kolejnym.
Wow, to aż tam idzie.
Jeszcze tam, bo on tam idzie, no między drzewami. Do Małpiego Gaju musimy jeszcze dojść jakoś. No, idziemy dalej. Takie widoki są.
Tutaj małpy.
Dobra, wchodzimy. Dziewczyny są tam. Ba! <laughs> Wytrze prączki.
Mama, mama, boję.
Mama idzie schodami tam. Nie, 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 chodź tutaj. Zobacz, jakie fajne.
Proszę bardzo.
Trzymają. Sięgnie. To ja idę do tyłu.
Tak, tutaj bliziutko. Teraz w drugą stronę, teraz w tamtą stronę. Tak, tak, zobacz, zobacz.
Hej, hej! Mały traktorzysta.
Mama, komm hier.
Ej, Margo, Margo.
Fajne w tym miejscu jest to, że między człowiekiem a małpami jest tylko sznurek.
No. I zobacz, co tutaj robią małpeczki.
Czyszczą się. Cześć. Tylko nie łap małpy. Ha, ucieka przed tobą. Nie ma.
Bo wam.
Sprawdzimy, co tu mamy. Co tu?
No, daj mamusi buzię.
Węże. Jakieś te. Takie piękne rybki. No idź, idziemy dalej. Tu gdzieś są wilki. Szukamy wilków, ale mają dosyć dużą zagrodę i gdzieś się schowały w tych krzakach. Nie widać. A kuku. A kuku.
Mama, paluszka masz?
No, to bażant złocisty.
A tu mamy muflony. Idziemy zobaczyć muflony. Opa. Cześć muflony. O, malutki. Patrzcie, jaki fajny. Ledwo chodzi, chyba niedawno się urodził. A więc na taki sobotni lub niedzielny spacer polecamy miejsce bardzo fajne, naprawdę. Nie jest jakieś olbrzymie zoo, więc spokojnym spacerkiem można bez problemu to przejść. Dużo zwierząt, niektórych nie widzieliśmy, bo się gdzieś tam pochowały, ale naprawdę, naprawdę warto.
Dobra, już jeszcze?
Idzie. Dobry.
Uważaj, żeby cię nie opluła.
Dobry. Haczu. Patrz, ona miała jeszcze karmę w kieszeni.
No mam.
O ty cwaniaku. Mi się już skończyła.
Ale to tak rzuca się, nie?
No. Tu mamy lwa afrykańskiego. Jest i ona.
Mama.
Idziemy do góry, zobaczymy tego lwa. Jest i on. Kici, kici, taś, taś. Nie działa. A tu, a tu, a tu.
No teraz poszedł tam do szyby, no kurde, jak tam byliśmy, to nie chciał. Co tam? Dobra, idziemy do... O, do lemurów można wejść, ale super.
Zamykaj tamten tylko.
Patrzcie. Jakie fajne. Fajny lemur? Cacy lemurek. Chodź, lemur.
Nie ma.
Nie ma, poszedł sobie.
A.
Julian, wracaj.
Amu, a.
Lemur, chodź, powiedz.
Amuć.
Powiedz.
A.
Lemur, chodź.
Amuć. Amuć. A. To.
Zobacz, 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 idzie do ciebie.
Czekujesz? Ktoś puścił pawia. Zrób kle, kle, kle.
Mąka, tak mamusia ci mówiła, że tam robią mąkę, tak?
A więc, moi drodzy, jak macie wolną chwilę, nie macie co zrobić z czasem w ładną pogodę, bo musi być ładna pogoda, to naprawdę warto tutaj przyjść, bo jest fajne. Jest niedaleko Szczecina, jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Zresztą sami widzieliście chociaż cząstkę tego na filmiku. My już się kierujemy do wyjścia.
Ja już patrz. O, jestem opalona.
Opaliłaś się? No, przy okazji można się opalić.
Tak, i mnie wszystko piecze teraz.
Także do zobaczenia następnym razem. Pa!